Cześć kochani, z tej strony Olcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek ze Star Stable i będzie to kolejna środowa aktualizacja. W tym tygodniu Star Stable dodało dla nas ubrania, które można znaleźć tutaj w Jorvik City Plaza oraz w Forcie Pinta. Witaj, w tym tygodniu na Jorvik dotarł ładunek nowych, pięknych ubrań oraz wyposażenia. W powietrzu czuć już wiosnę. Popularny zestaw wyścigowy ma teraz jeszcze więcej efektu, efektywnych kolorów. Ten kunsztownie wykonany zestaw sprawi, że, że ty i twój koń będziecie gotowi, by w doskonałym stylu pojechać w każdy wyścig. Te sześć nowych kolorów to idealny wybór na wiosnę. Pomóż swojemu klubowi jeździeckiemu wyróżnić się w tłumie lub wykorzystać dopasowane wyposażenie podczas rozwijania swojego nowego konia fińskiego. Przedmioty te znajdziesz w centrum handlowym oraz w sklepie Fortu Pinta. A w następnym tygodniu Bing Bonnie potrzebuje pomocy przy rumaku. A więc, więc zobaczymy, co dokładnie Star Stable ma na myśli. Tak jak już mówiłam, dodano nam sprzęt. Tylko sprzęt, tak. Ale możemy go sobie zobaczyć. Tutaj zobaczymy go w sumie w centrum handlowym, ponieważ wiecie, taki klimacik. Chyba są one tutaj. A nie, to jest kawiarenka. Zapomniałam. Ale tutaj właśnie mamy strój dla... Tak mi się wydaje, tutaj mamy strój dla naszej postaci. Okej, coś chyba mi się tutaj stało, <laughs> ale dobra, nie szkodzi. I mamy tutaj takie bluzeczka. Tutaj możecie sobie zobaczyć statystyki. Jeszcze zobaczyć, czy mi się nagrywa. Tutaj mamy statystyki, mamy w kolorach. Mamy w kolorze fioletowym, białym, takim granatowym, takim jasnobrązowo-karmelowym, no beżowym po prostu, brązowym i tutaj mamy jeszcze różowym. Do każdej bluzeczki mamy również spodnie. Tak wyglądają. Tutaj możecie sobie zobaczyć statystyki. Nie są najgorsze, a więc to jest plus. Oczywiście do każdego zestawu mamy również buty. Tutaj tak wyglądają i statystyki. Moim zdaniem są ok, ale no te rzeczy są dość drogie.
Do każdego zestawu mamy rękawiczki. Ja nic nie będę kupowała, ponieważ no, jest to dość drogie i poza tym zbieram na coś innego, a więc dzisiaj sobie nic nie kupimy, ale kiedyś na pewno tu przyjadę na małe zakupki. I mamy jeszcze kaski. Tutaj mamy różowy kask, brązowy, biały, niebieski, beżowy oraz fioletowy oraz statystyki możecie sobie zobaczyć. No, ceny są dość duże, a więc dlatego sobie nic nie kupimy. I teraz pojedziemy, pójdziemy zobaczyć y, sprzęt dla konia. Y, jak to wygląda? Chyba tutaj będzie. A więc zobaczymy. Wydaje mi się, że po prostu będzie można sobie zrobić taki zestaw też klubowy, jak właśnie pisało na stronie. O, tutaj mamy mojego konika. Tak, nie jest on za pięknie ubrany. Yy, dobra. A więc mamy tutaj owijki. Mm, tutaj mamy różowe owijki. To są ogólnie zestawy wyścigowe. Tutaj stać mnie na nie i są naprawdę bardzo ładne. Ale no, na razie nic nie kupię. Mm, na tym koniu nie mogę założyć owijek, ale gdzieś tutaj Wam powstawiam zdjęcia, jak właśnie wyglądają na fryzie. No, bo myślę, że będzie ładnie wyglądać. No, ale tutaj mają. Dalej mamy ogłowia. Tutaj mamy różowe. Bardzo ładnie wygląda. Do tego pasuje to fioletowe całkiem. Też bardzo ładnie tutaj mamy statystyki. Białe, brązowe, beżowe oraz niebieskie. Dalej mamy różowy czaprak, fioletowy czaprak, biały czaprak, brązowy czaprak, beżowy czaprak i niebieski czaprak. I chyba zostały nam już tylko siodła. Tutaj mamy jeszcze poprzednich, z poprzednich kolekcji, ale tego nie będziemy sprawdzać. Tutaj mamy te. Mm. I tak o, różowe siodło oraz statystyki tutaj widzicie. No, yy, nie ma jakoś rewelacyjnych statystyk, ale dobrze. Yy, fioletowe siodło, białe siodło, brązowe siodło, beżowe siodło oraz niebieskie siodło. I tak to wszystko wygląda. I tak o. Ogólnie rzecz biorąc, ubranka są naprawdę ładne.
Ale są drogie i dodanie tylko ubranek to nie jest aż taki wielki wyczyn moim zdaniem. Zdaniem Star, na Star Stable, na ich możliwości są naprawdę ogromne, dlatego no, mogliby dodać to trochę więcej. Dajcie znać, jak Wam się podobała aktualizacja. Moją opinię już znacie, no i... No i ja się już z Wami żegnam, buziaczki. Pa, pa!